Jesteśmy na delfinoterapii Małgosi.
Weź dwie ręce piłkę, my idziemy troszkę w prawo.
To jest nasza uczestniczka już, która przyjechała po raz czwarty.
Stój, stój teraz. Dwoma rękoma podnoś rękę do góry, a ja ci pomogę rzucić.
Gosia ma 39 lat i uległa wypadkowi.
Wyżej, no, musisz złapać z dwóch stron.
I po tym wypadku porażenia prądem ma porażenie mózgowe, czyli ma pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o funkcjonowanie motoryczne.
Podnoś do góry, podnoś jeszcze wyżej. Uwaga, 3, 4. Delfinku, przynieś piłeczkę i dwie ręce do przodu. Do przodu obydwie ręce musisz złapać piłkę teraz.
To jest Gosia, widzicie ją teraz.
Złap piłkę teraz.
Ma ograniczenie motoryczne, nie chodzi, znaczy tylko z przytrzymywaniem się, ma problemy też z poruszaniem się troszkę więcej niż parę kroków bez podtrzymania, także jeździ na wózku inwalidzkim.
Świetnie, brawo. Dzielny delfin, super. Do góry piłeczka. Do góry, jeszcze wyżej, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ja ci pomogę. Delfinku, proszę przynieść piłeczkę. Proszę, delfinku, no powiedz do delfinka, proszę przynieść piłeczkę.
Oprócz tego ma problem z korzystaniem z ręki, no bo ręka ma bardzo dużą spastyczność jedna i druga, więc trudem otwierają jej się dłonie i no teraz jak widzicie, jak się bawi piłeczką, popatrzcie.
Tak, delfinku, prosimy cię przynieść piłeczkę. Ręce do przodu i wyciągaj, łap piłkę dwoma rękoma. Dobrze, dziękujemy ci, delfinku. Do góry ręce, do góry, powolutku. Nie śpieszymy się, powolutku. Dobrze, i rzucamy piłkę. Uwaga. O, super, sama rzuciłaś. Nie zdążyłem ci pomóc nawet.
Czyli tutaj mamy problem z nadmierną spastycznością, z ograniczeniami ruchowymi.
Prosimy cię, delfinku. O, zobacz, on jeszcze kółeczko sobie zrobił, bo pomyślał, że za blisko była piłka.
Jeżeli chodzi o psychikę, to po tym wypadku Gosia była w depresji i po pierwszej delfinoterapii zaczęła jej ta depresja ustępować.
To jeszcze raz, tak. Wyciągaj ręce do przodu, łap piłkę, świetnie. No to jeszcze raz. 3, 4. Super, delfinku, prosimy cię, przynieś piłeczkę.
Zaczęła przejawiać zainteresowanie życiem, zaczęła już się ubierać pomału, znaczy chcieć zakładać jakieś takie bardziej kobiece ciuszki,
Ślicznie. Ręce do przodu, obydwie ręce do przodu i złap piłkę.
dbać o fryzurę, czyli pierwsze takie objawy zainteresowania życiem.
Złap piłkę dwoma rękoma.
Po drugiej delfinoterapii zaczęła coraz bardziej zwracać uwagę na przykład na kolory w ubraniach, coraz bardziej chętnie się kontaktowała z ludźmi, wychodziła na zewnątrz, uczestniczyła w różnych terapiach.
Świetnie, dziękujemy ci, delfinku. Super się spisałeś. I bubble please. Poprosimy teraz bąbelki. Powiedz bubble please. Tak. I delfin będzie robił podwodne bąbelki. Patrz na delfinka, tak jak wczoraj, pamiętasz?
Po trzecim cyklu już delfinoterapii jej się pojawiła chęć takiego sprzątania w domu.
Tak jak wczoraj. O, jest pod wodą delfinek. Puść nam bańkę, puść nam bąbelki.
Zaczęła zmywać sama naczynia, zaczęła sprzątać podłogi nawet myć, mimo swoich ograniczeń przy pomocy jakichś tam, prawda, szczotek i tak dalej.
Delfinku, prosimy. O, idzie bąbelek, idzie, idą dwa bąbelki. Świetnie. Jeszcze raz. Patrz, patrz, patrz na delfinka, patrz. Delfin, zobacz, o, i bąbelek puści zaraz, patrz.
No i teraz zobaczcie, patrzy na bąbelki.
Pum! O, jakie kółeczko! I kółeczko się zmieniło w bąbelki, ale fajnie, super.
Tak jak widzicie, delfinoterapia bardzo korzystnie wpłynęła na Gosię.
I sonar poproszę. I poprosimy sonar jeszcze, tak?
To jest czwarta już jej,
Last 3 minutes.
czwarty cykl delfinoterapii i teraz pracujemy, znaczy cały czas oczywiście pracujemy nad rozwojem mowy, bo mowa jest, ale jest bardzo niewyraźna, więc tutaj też to jest związane właśnie z porażeniem mózgowym, także tutaj ćwiczymy cały czas i delfin również stara się pomóc Gosi.
Tu сделаем 2 minuty sonar, później chodzimy Benira. Gosia pięknie, ślicznie leży na delfinku. Delfinek to jest poduszeczka. Prosimy cię, delfinku, pomagaj swoim sonarem. Jesteś taki kochany. Prosimy cię, delfinku, pomagaj. I dziękujemy ci, delfinku, że pomagasz naszym Naszym podopiecznym, którzy przyjeżdżają. Dziękujemy Ci, delfinku, jesteś kochany.
No, jest to niesamowite. Gosia sama potrafi poprosić delfina o to, żeby jej pomóc. No i wierzę w to, że jej pomaga.
Powolutku będzie bardzo
Także jesteśmy bardzo wszyscy tutaj wzruszeni, a w tym roku też nowa rzecz się zadziała.
bardzo się śpieszy.
Po raz pierwszy Małgosia sama popłynęła belly ride, także niesamowite.
Powolutku.
Słuchajcie, tutaj rzeczy się dzieją. Delfiny naprawdę bardzo, bardzo pomogły Gosi.
Ci.
Pozdrawiamy Was z Alanii. I Delfin Babe jest naszym głównym właśnie tutaj terapeutą, jego trenerka Violetta i delfinoterapeuta Piotr.
Gosia bardzo kocha delfiny.
Pozdrawiamy.